Cześć! Ogólnie z dzieckiem promuję kanały i tym razem zgłosi się tylko do nas jeden widz, jest to squeamish jeden osiem cztery wax, będziemy tak to promować, a więc oto lecimy. No i ogólnie naprawdę zachęcam, byście ten kanał oczywiście zasubskrybowali, bo ten kanał jest naprawdę super, widać, że nagrywa streamy, będzie to w sumie taki streamer, więc naprawdę subskrybujcie, macie link w opisie do ten kanał, żebyście dobili mu tam kilka subików, byłoby naprawdę, naprawdę mi niezmiernie miło. Super kanał, jeszcze raz polecam, bo chłopak dopiero zaczyna, więc dobijcie mu, proszę, błagam, tam z trzydzieści subów, bo, bo on bardzo właśnie chciał, żebyśmy dobili trzydzieści subskrypcji, a więc błagam, wejdźcie po prostu w ten kanał i subskrybujcie, po prostu byłoby wtedy niezmiernie miło oraz jemu, a my lecimy do filmu. Siemano! Z tej strony FranQ w dzisiejszym odcinku ogólnie zrobimy sobie powrót naprawdę do naszej starej serii na moim kanale. Oczywiście kiedyś nagrywałem, ale naprawdę dawno się w sumie stęskniłem za Bedwarsami i w dzisiejszym odcinku sobie zagramy w Bedwarsy, będziemy troszkę grać i pykać i ogólnie tam może spróbujemy oczywiście wygrać. Nie będę wam spoilerował oczywiście gierki, ale fajnie było, więc dużo się akcji działo, a więc oczywiście oglądajcie filmik do samego końca. No i jak jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to czy prędzej go subskrybujcie, tutaj macie przycisk, jak po prostu go byście kliknęli, to byłoby naprawdę mi niezmiernie miło, gdybyście po prostu go zamienili na szary. Po prostu by, byłbym był mega wam wdzięczny. Oraz też zapraszam was na mojego Instagrama, też się powinien wyświetlić. Oraz na Discorda, tutaj do naszego teamu z Bartolem też zapraszam. No i też przy okazji w sumie zostawcie też taką łapkę w górę pod tym filmikiem. Pra-, prawie nam udało się dobić trzydzieści łapek pod, pod moim starszym filmem, więc spróbujcie jeszcze dobić dwie łapki pod tamtym filmem, a byłoby fajnie trzydzieści w sumie w tamtym filmie też. No i tak samo też pod tym filmem trzydzieści łapek, tutaj macie po prostu tutaj tekst. Naprawdę chciałabym, żebyście po prostu te trzydzieści łapek wbili w tym odcinku. A ja chyba już nie będę was zanudzał. No dobra, my lecimy z kolejną rundą, to już znowu jakiś ziomek nas podjeżdża niestety, ale my tu się musimy jakoś bronić i nie zlamić tego tak szybko, naprawdę.
Z filmem.
A to ziomek tutaj jest, czego tutaj chcesz? A nie, a nie, on tam jest, dobra, ta pigi głupia świnka jakaś tam jest, ale dobra. Mm, musimy tutaj kompletnie tutaj coś zdziałać, no. Bo nas serio porobi jakoś. A nie, nie ma, już została zabita. Uf, to dobrze. O, dobra, nieważne tutaj. Mm, dobra, lecimy, lecimy. Co? Aha, dobra. Już się to że jakiś cheater, ale nie, dobra, po prostu zrestartował grę. Po prostu wyszedł pewnie z gry. Ja nie lubię mega w tej grze tych ludzi, co po prostu wyłażą z tej gry, jak właśnie ten ziomeczek. Bo mi się po prostu nie chciało. Aj, aj, to jest smutne. Ale no dobra, no niestety, no. Teraz tutaj tylko... Hmm.
Dobra, mamy już troszkę tego, więc teraz trzeba kupić choć tutaj jakąś fire, jakiegoś fireballka. Teraz tu nie było jakiegoś zioma. Nie, tu nie ma ziomka, dobra. Ziomek czerwony. Ej, oni nas chcą podjechać. Już! Precz! Precz stąd! Mam taktykę. Dawaj, spadaj! Nie, już myślałem. O, tutaj ziomek, tutaj ziomek, tutaj ziomek. Nie! To P V P jest jakieś... Nie, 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 to P V P jest niemożliwe, serio w tej grze. To P V P jest niemożliwe. Nie wiem, jakim cudem on mnie zepchnął, ale to jest jakieś nienormalne. Dawaj, dawaj. Nie, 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 nienawidzę tego P V P, serio. Nienawidzę P V P po prostu w tym Minecrafcie. To jest najgorsza walka. Nie lubię tego, że oni tak mnie, szczególnie w Bedwarsach najgorsze to jest. Dobra, ja po prostu podjeżdżam. Nie chcę mi się też was zanudzać tym. No ale dobra. Ja po prostu Bedwars są naprawdę jakieś, dla jakichś po prostu, nie wiem, jakichś takich pro, że oni kompletnie po prostu spychają mnie. No to jest właśnie najgorsze w tej grze. No i dawaj. Nie ma! Zginiesz tutaj, świnio. On, on ta świnia nas podjeżdża, ta świnia nas podjeżdża. No dawaj, dawaj, świnko. Myślę, że my tu nie jesteśmy. Dobra, le-, leży ten, ta świnia nie była jakaś dobra. Nie udało jej się nas przechytrzyć. Ale dobra, musimy teraz mega tutaj... Podjeżdżamy typu po prostu. To jest najlepsza taktyka. Gem. Dawaj! Leży! Dobra. Leży ziomeczek, już teraz tak nie ma. Tutaj już teraz tak nie ma, no. Już mam mało H P, więc taki jest w sumie chciałem, że minusik. Mm, więc lipa jest troszeczkę. Ten ziomek, żeby nas nie podjechał. No co? Co chcesz ode mnie? Ja wracam do bazy najlepiej, bo chyba opłaca mi się w sumie teraz kampić. O kurczę, ten ziomek mnie goni, ten ziomek mnie goni, ten ziomek mnie goni, ten ziomek. Dawaj, dawaj, dawaj. I leżysz! No, myślałem, że go odepchnę. Serio. Zawsze odpychają mnie, a ja... Dobra. Yy, yy, na chwilkę muszę tutaj... Powiem, że zginąć, bo jest ja takiego laga. Czekajcie chwileczkę. Muszę na chwilę wyjść kończyć z serwera i wejść jeszcze raz, po prostu to jest najlepsze wyjście na takie olaki, ale nie wiem, jakim cudem tak się zbugowałem w lobby, żeby koleć kolejnego nie ma tego laga. O, już to was za małe psy. Jezu, serio, naprawdę po prostu ta, <laughs> po prostu Minecraft jest taki zbugowany. Ja już tak dawno nie grałem w tą grę, po prostu jakoś mi się tak znudziła, nie wiem czemu. Po prostu mega mnie to denerwuje. Czy nie, że nie grałem, ale na odcinkach ostatnio chyba grałem, ale po prostu tak, no na tych serwerach najbardziej nie lubię grać w Minecrafta. Wolę bardziej grać chyba taki survival, niż nagrywać takie właśnie gry, bo... Znaczy ten Hypixel, najgorszy jest ten Hypixel, bo to jest mega dużo po prostu osób. Ale dobra, no. Dobra, nie będę narzekał, lecimy. Dobrze nam łóżka się nie zniszczyli, to jest już przynajmniej plus taki ulga.
Więc ja tutaj teraz sobie uzbiorę na lepsze, powiem, że przedmioty. Yy, kupiłbym sobie jakieś tutaj. No dobra, już tu mam coś. Jeszcze tylko, jeszcze tylko dwie sztab, jeszcze tylko trzy sztabeczki. I już, no. No i już, dobra. Mm, tutaj tak. O, ten ziomek tutaj jakiś tu przyszedł. Dobra, teraz spróbujmy tutaj naprawdę coś działać. Mam tu już siedem sztabek. Dobra, kupujemy. Yy, oczywiście fireball. Troszeczkę wełny też się nam musi tu przydać, oczywiście na budowanie jakieś. I lecimy, no. Tutaj pozostało nam teraz tylko na bitkę iść. I tak teraz spadamy. Gdybym tak spadł, to ja naprawdę teraz tak zwariowałbym, żebym takiego rage'a zrobił, choć oczywiście yy, bym się mega wkurzył. Eee, nie no dobra. Dwa gemy! Biorę je! Biorę je, biorę je, biorę dwa gemy. Moje są. Nie zdobędziecie nikt ich. To jest, żeby ten teraz skoczył. No, on też nie zauważył mnie na szczęście, więc teraz ja bym... Żeby mnie kompletnie nie widzi tutaj. Nie! Leży! Jezu, to była taka scena! Już myślę, że ja kompletnie zginę. Nie wiem, jakim cudem mi się udało go porobić, ale ja koniecznie wracam do bazy, mam takiego lowka. Tylko ziomka. Tylko na uldze mi się to udało. Złote jabłko, dawać złote jabłko. Nie mam kompletnie siły. Muszę się wyregenerować kompletnie. Dawać mi sztabkę. Jabłuszko. Jabłuszko! Gdzie ty jesteś? O, to jabłko. Dobra. Jedz, jedz je. O Jezus, ale to była kompletnie scena. Już mi się wydawało, że ja kompletnie zginę. Ale na szczęście się jakoś tutaj udało go jakoś zwalczyć, naprawdę. Ale to serio było. A to było w ogóle ostatnie zabójstwo, czyli żółtych praktycznie... A no w sumie tak, już żółci... A nie, nie wiem, czy to się nazywało w sumie ostatnie zabójstwo. Ale to jest świnka jakaś. Piggy jakaś tutaj. Ta Piggy X D z tej... Musimy tutaj zmiażdżyć tą Piggy. Nie! Uciekam, uciekam od was, uciekam od was. Fireball, fireball, fireball! Fire... No nie! No mi zabili, skurczybyki. Dobra, ale chciałem iść pod jaksy, no. Dobrze, że się już na mnie nie obudowują. Trzeba po prostu bronić naszej bazy, no. Tyle. O, oni się tam się pozabijali, X D. Widzieliście to? Po prostu to wszystko takie było, że ta, że niebieski wpadł ten zielony. Dawaj, dawaj gemy, dawaj gemy. Dawać gemy, dawać gemy, dawać gemy, dawać gemy, dawać gemy, dawać gemy. Popka odpalona. Serio mam jakiegoś laga. A nie mam laga, oni stoją offline.
Dawaj, giniesz! Nie ma, uciekasz? Uciekasz, tak? No dawaj, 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 tchórzysz, tchórzysz żółty? No to chyba tchórzysz, tak? A oni tam są na offline. Ja tego ziomka najbardziej zwalczyć. Ta gra mnie denerwuje. Ta gra mnie denerwuje kompletnie. Uff, dobra, już się bałem, że nam łóżko zniszczyli, ale na szczęście nie. O, moje, moje, moje rzeczy. Już, już dobra, mam żelazny miecz, jest git, jest git, jest git, jest. Podjeżdżamy ziomów. Na, na luzaka. Idziemy pod jaksy i tak teraz spadamy. Ale to to była ta scena z tym spadnięciem, się naprawdę w głowie nie mieściło. No ale dobra, przepraszam was jeszcze raz mega za to. Tysiąc, tysiąc. To jest ta Piggy. A nie, tu nie ma tej Piggy. I zawsze tą Piggy najbardziej spotykuję z tych niebieskich. Ła! A to jesteś ty, dobra. Jezu, się tak przestraszyłem. To się w głowie nie mieści. Niebiescy mają jedynie wyro, to wiem. Niebiescy mają wyro. O, sześć sztabek. Biorę je oczywiście. Dla siebie. Yy, dawać gemiki, dawać gemiki. Nie no, nie ma żadnych gemów. Ej, tamci są mega cwaniarcy. Tamci są mega tacy cwani, że to się w głowie kompletnie nie mieści. Okej, to żebyśmy nie wpadli. Dobra, podjeżdżamy. O kurczę, o kurczę. Bez sensu tam szłem. Bez sensu tam szłem. Uciekać. Ewakuacja. Ewakuacja, powtarzam, ewakuacja. Uciekamy stąd! Nie chcemy z nimi żadnego do czynienia tutaj z tymi ziomeczkami. Dobra, wygrywacie. Nie! <laughs> Wiedziałem, że i tak zginę. Dobra, nieważne, lecimy. Hmm, dobra, dobra. My tutaj się jakoś jeszcze zajmujemy. Hmm. Biorę gemy. Nie moje gemy, no trudno. Teraz idziemy tutaj na nich, się na nich po prostu odegrać jeszcze raz. No już to w sumie nie ma sensu, ale spróbujemy oczywiście. Gema może bym wziął. W ogóle pójdźmy na, na to tej bazy, bo w tej bazie kompletnie... O nie, jeszcze są tutaj żółci jeszcze. To jeszcze tutaj są żółci kompletnie. Dwie sztabki tu leżały. A więc dobra, my ich tutaj taktycznie jakoś podjeżdżamy. Hoja! Leży! Leży! O Jezus! Ale ulga. Oczywiście jabłuszko trzeba tu kupić jakieś. Yy, już coś zjedli kompletnie, bo ja mam takiego loła. Dobra, dawaj jabłko. Jezu, nie, nie wiem, czy coś tu z myszką, że tak źle to przewijam, ale dobra. Pewnie mało Minecrafta grałem, więc... Ale dobra, udało mi się porobić.
Mega, no serio, łóżko nam rozwalili. Niebiescy teraz mają tylko to łóżko. A też nie mają łóżka! Ha! Nie mają, każdy łóżka nie ma! Ej, ej! W sumie karma wraca, jakby karma wróciła. Ej, w sumie teraz tutaj coś możemy mega zdziałać, naprawdę. Coś tutaj mega można w sumie zdziałać w tych Bedwarsach. Dobra. No tam, przepraszam was, tutaj ze mną swędzi. Dobra, lecimy. Ich, ich tutaj... Teraz ja nie mogę zginąć, bo jest dwóch na dwóch, więc taki jest w sumie minus troszkę, bo oni mogą... Chociaż nie, ja tu mam w sumie już troszkę... Yy, dobra. Kill off. Trzeba tu kupić. Troszkę ognistych kul. No i lecimy, lecimy, lecimy na bitkę. Jest dwa na dwóch. Tam jest, tam jest zielony mój, a więc spoczko. Gdzie są teraz ci żółci? To jest też takie pytanie. Gdzie oni teraz są? Ja muszę spotkać z tym zielonym i robić wspólne siły, bo to jest w sumie najlepsze rozwiązanie. Tylko żebym teraz nie zginął. Idę do zielonego, on tam był chyba. Tam jest zielony? Chyba tam jest zielony. Dobra, lecimy do zielonego, bo on jest ze mną. A ja jestem zielony chyba? Tak, jestem zielony, dobra. O nie! Sam zostałem teraz. Sam zostałem zielonym. Szkurczę, dobra, porabiam tego. To jest jedyne wyjście. Porabiam tego ziomka. Wtedy będzie znowu na równo. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie jest ten cwaniak? Nie ma tu niebieskiego żadnego? Nie, nie ma tutaj żadnego. O kurczę, jestem... Bo jest dwóch na jednego. O nie. O, tam jest. To niewidzialny? No nie miałam pytań, że był niewidzialny. No już dobra, to byłoby na tyle z tego odcineczka. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie taką łapkę w górę oraz subskrybujcie ten kanał, by nie przegapić kolejnych odcinków. A ja się z wami żegnam, a więc cześć!